No tak. Here I am. Tako. Nie myślałem dużo nad tym. Po prostu let's go. Na razie nie widzę problemów w FPS-ach. Jest powyżej 60, ok? To mi starczy. Nie mam hit soundów włączonych, XD. Ej, czekaj, nie dostanę to asysty. A, jeszcze ten aim jest trochę. O, o. To się da skoczyć. A, ta. Jeszcze coś pamiętam. Kryty. Co jak co, ale to chyba się nigdy nie nudzi. Co to jest za impreza tam? Ja idę ten, <laughs> a ja ucieknę. O, a może dobra, on zeskoczy, to też mądre. Nie mam heavy'ego, ale ja bez medyka to ja... Backstab pewnie będę dostawał. To mnie denerwuje w heavy, że backstaby dostajesz często, nie? No i nie zdążyłem. Ale teraz już nie mam takiego refleksu jak kiedyś, że o, słyszę spaja, zabiję go. I teraz mam cicho grę w ogóle. O, właśnie. O tym mówiłem. Bo leczysz mnie. Dostał. Okej. Zniszczył. Ojej, co tam się dzieje? To ja piknę na chwilę. A dobra, no chyba nie ma aimbota. Do muzyki może będę dostosowywał. Ale błagam, żeby nie było jakichś snajperów, bo tam... Ja tam będę takie szoty trafiał, że nie będę ich trafiał i to będzie problem. Jak ty, chłopie, nie zginiesz. Zginąłeś. Dostał kryta, dostał jeszcze z mini krytów. Znaczy no kryta, no dostał kryta. Z tego. Jak to się... No to jakiegoś Ktoś tu nie trafił z rewolwera. Nie. Mam ten plan ucieczki. Mam. Mogę uciec chyba. Czy on naprawdę chce mnie zultować? Nie, proszę, nie rób tego. Ojej, oj. No to jak tak, to tak. Ojej, oj, ja nienawidzę, nie, nie, błagam cię. Przepraszam. Przepraszam. Przepraszam cię, medyk.
O, czekaj, jak Tiny Baby, tu ja już mam tutaj naszego Ruska. Leży. Let's go. Ojej, oj. No pomogłem trochę, nie? Ale na pociski odpalił akurat. Ale TF to naprawdę dobrze zbudowana gra. Tylko na pewno nie update'owana. Tak często. I nie ma jakichś lepszych update'ów. No i co? I bez medyka taki kozak nie jesteś. No i leżysz. Nie, nie bądź spajem, dzięki. Dobra, powiedzmy, że to jest Enk, okej? Bo to za chwilę przegramy. Naprawdę udało mi się pobić jakiś rekord. Ty. To jakiś tryhard spy, coś mi się tak wydaje. On tak wygląda. Zaufajcie mi, ja wiem, jak wygląda tryhard spy. Na przykład mają tu maskę. Ej, czekaj. On tego nie skontruje chyba, bo to jest... To są jakieś, nie wiem co to. Energia? Więc tam raczej nie ma takiego czegoś. Na pociski, palenie i wybuchy chyba jest. No i papa. Trzeba chyba coś podpuszować. Cokolwiek. Brzmisz jak scam. Czy wyglądasz bardziej jak scam? Sniper battle. O, o. To będzie boleć. Bo nie mam tak dużo życia jako Enk. Tego nie skontrujesz. Może moje działko skontrujesz i pistolet. O, ale naprawdę nadal masz tego medyka? Chyba trzeba tam pobiec po prostu. Na pałę. Żeby się to nie cofało. No i tak to się robi. Tylko jeszcze mało czasu zostało. Więc ja bym... Nie, no tam raczej nie zdążę nic robić. Coś się dzieje? Tak, coś się dzieje. Ej, oni to mogą wygrać. Chyba. Jakby się chowali za tym, za kartą. O, coś zabijają. Coś, no, most palą tutaj zdecydowanie. Dobrze, nice, nice, lecimy z nimi.
Nie, nie, nie. Dobrze, pchaj, pchaj, pchaj. Tak, tak. Lecimy. Nie, nie, nie. O nie, dobra, GG. Ale close. Demo, demo, man, demo, demo, man. Demo pan, przepraszam. Jak demo pan, to demo pan.
We aren't gonna let the soldiers be because they're still trying to kill us.
To się z tym różni?
Even if it's in a goofy manner, they're still trying to kill us.
Tak. To ma odporności jakieś jeszcze. Dwa niewymienialne mam. Tu, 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 tu. Ale nie mam 103 chyba. Pamiętam, kiedyś Starbuchta była dobra. Jej! 103 koko for to refind. Demo, demo pan, demo, demo pan, demo pan.
Don't help me. We will just spam.
103 koko for to refind. Gdzie jest ten działko? Bo już nie ma. Lecimy jak tak. To było kiedyś to Starbuchta.
Why do we have 4 demos?
A nie, nie, chyba nie użyłem tego. Tak to może bym go zabił. Dobra. <clears throat> Jak tak narzekają te działka, czy tam engów, czy coś, to Stefan może się z nimi rozprawi.
If we are sufficiently spunky.
Może to...
Sentry right outside. Wow, they're two spy
Ja wiem, że ja nie będę dużo trafiał z tego, ale ja chcę to, żeby działko zniszczyć. A trafiam coś. Mogę, dziękuję. Prawda, Black Boxa fajna też broń. Unlucky.
Every single time. Every time I'm having fun on this server,
Zasobnik.
to turn into a bunch of assholes.
We just have to because the patrol.
Lecimy. Ty, ty, ty. Ty, ty, ty. O, ale kryta. Co tam powiedział? Okej, you wanna fight? I'ma let you fight, man. But wait, this has incredible crits, man. I tell you. Nie wiem, dużo krytów miałem z tym. Na random krytów. O, mówiłem. Ja wiem, że to jest randomowe. Chociaż słyszałem chyba, że od czegoś to zależy, ile damage'a chyba za. Tam dwóch snajperów jest, chłopie. O nie, gdybym. I wanna run. O, o. It's time to run. To the medkit. Dzięki za pomoc. Dzięki za pomoc V2. Oj, ale chyba giniemy.
Mówiłem! To jest teammate. Naprawdę? <laughs> Chyba jest. Cześć. A, ty byłeś z kimś. Why you bully me? Wow. Ała. Nie, gdybym jeszcze kryta użył lepiej, czyli na przykład jeszcze tam walnął. Albo trafił za pierwszym razem, to wtedy może bym więcej killi zdobył z krytów. Zabiłem? Ha! Może to Dead Ringer. Też wątpię. No. Nie mam <laughs> planu ucieczki. Please don't do this. Why you do... Aha. To bo ty chciałeś przeżyć. O. Ammo! Help me. Nie. <laughs> Ammo się skończyło prawie. Chłopco. Ucieka przede mną.
Why am I on this team? What the fuck?
Nie pozwolę ci. Wiem, co chcesz zrobić.
Yeah, this player.
Robiłem tak nieraz.
Wait. Wait a minute. Why can't I switch?
Element oszusta. Yes? Am I right? Tak. To jest piękna czapka. Czterech medyków. Siema. Nie, w ważniejszej części nie zniszczyłem, czyli teleportu. Co? Ile tych spajów? Nie, naprawdę fajnie powrócić do TF.
Why?
O. Nie chcę ginąć, mówiąc o tym. Mogłeś odepchnąć to. To był jakiś free to play po prostu. Dobra. Bo na live i tak mało osób jest.
You know what? Let me try sniper. This isn't gonna work.
Ło!
Trzech! Jej! <laughs> To był gdzieś spy. Chyba go zabiłem. Albo przynajmniej asystowałem przy tym. Random kryty! Power!
I don't know this map, so I don't know if you can tell.
Power! <laughs> O! How to balance! Hello! Chyba coś pomyślał, że jesteś za mocny. Z tym W plusem 1. O, chciałem cię ukraść.
Fucking spy motherfucker.
Jej! Coś robię w tej drużynie. Teraz trzeba to bronić, okej. Nie trzeba, ale można. Ja bym to bronił. Spy! <laughs> Oj. Dominate. Dominate.
Four pyros on our team.
Dominate.
It's one heck of a
Dominate. Dominate. Ten co na krytach wyleciał. A oni przejęli to. Tu coś było podejrzanego, wiecie co? O, chciałem cię ukraść.
Fucking spy motherfucker.
Jej! Coś robię w tej drużynie. Teraz trzeba to bronić, okej. Nie trzeba, ale można. Ja bym to bronił. Spy! <laughs> Oj. Dominate. Dominate.
Four pyros on our team.
Dominate.
It's one heck of a
Dominate. Dominate. Ten co na krytach wyleciał. A oni przejęli to. Tu coś było podejrzanego, wiecie co? Ale impreza.
It's a loose cannon, Jesus.
Co?
Let's see about this.
It's... Okej.
This freaking medic is ridiculous.
Od którą to mam? O, daleko. Mam to w ogóle. Tutaj nie mam tego, ale nie wiem. Może być czwórka. O nie, nie, co ja robię, co ja robię?
Got ya.
There's a sentry.
Ja chcę snajpera tego. Oj. Wiem, że nie potrafię już grać, ale... Wow! Coś strzelam. Naładowane bodyshoty to też jest zawsze jakaś opcja, nie? Gdzie ten jest? Gdzie on jest? Obity jest. Całkiem mocno. Okej, gdzie jesteś, snajper? Naprawdę. Okej. Ten spy naprawdę tryhardzi. To był ten snajper? Nie, tu jest ten snajper chyba.
Are you doing the mass spam click or something that sounds in this video?
Nie zdążyłem. <laughs> Sweet victory. Nie, nie uratowałem.
Escort subs hated.
Yes.
Dobry beat jest.
Yes, they very are.
Okay, they're the only flare gun I'm somewhat decent at.
Sap, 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 sap.
I mean, I can aim them, but like,
Fuck.
<laughs> Jej, udało się. Przynajmniej działko zniszczyłem. <laughs> Śmieszna rzecz. No i znowu ktoś z pajem zaczął grać. Gdzie ty?
<laughs> There's no way you guys can get in here.
Aha. O, może boleć. A może nie. Co to jest? Myślałem, że to spaj tu się gdzieś. <laughs> Co to było? To nie powinno spaść przypadkiem.
there's a sentry. And of course I get killed by a medic. What is that, like the only class that I get killed by now?
Uber medic.
Dziękuję.
Not Uber.
I got my thing. <laughs> Wow, hello there. Ej.
How am I overhealed?
Jak się nazywa ten?
I swear, my god, Iron Dude hates it.
Stairstep. Stairstep? Nie, to nie jest Stairstep. Ten trickstep, jak się nazywa? Dobra, chciałem trickstepować go. Tak od boku.
This man thinks Russia.
Three guns in our spawn. I'm not criticizing you guys or anything.
Wow!
Oh, that's why. Because we're chain killing them.
Nie jestem szpajem. Nie, to jest chłop, co ma usuala plus max. Chyba coś się stało tam.
What was that shell?
I didn't mean to do that!
Siema! Wbiłem, żeby zasapować ci działka. Lecisz, lecisz! Dobrze, zasobnik poszedł. Dobrze, zniszczyliśmy chyba wszystko dla nich. Raczej tego nie obronili, choć chyba, że obronili.
Bullshit.
Oh.
Bullshit. Bullshit is putting sentries in
Sentry is still there. Co? Wiem, że żyjesz.
essentially bottlenecking.
<laughs> Nie.
How?
Ach.
Oh yes, the meta.
Nie, nie, oj, oj, oj. Hello, man.
Smoke too.
Oh, what the fuck?
Ty, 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 ty.
Died holding onto your thing, and apparently when I picked it up, it just shot out instantly.
Będę się tak z nimi bawił po prostu. Myślałem, że już zniszczę im, ale chyba... Czy jest spy? Nie.
How many medics are on the opponent team? Seriously.
A few good ones.
<laughs> Let's go. Run. Run. Forest, run. Siema. O ty nie!
There's an Ubering heavy.
<laughs> O, o. It's time to run.
There's a heavy prepping to Uber.
Okej, jak tu jest działko. I tu jest działko. Wow.
Time to win this.
It's time to run, I guess.
See, look, the medic is dominating.
Jest. Naprawdę? Ktoś tu siedział. <laughs> Dobrze, myślę, że to by było na tyle z tego streama. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze. No, mam nadzieję też, że... O, coś się zacięło tutaj.
I am Herr Doctor.
To takiej muzyki.
Dankeschön, Dummkopfs. I am Wunderbar.
Właśnie kończę to.
Science, I am.
Trzymajcie się. Cześć.